Cześć, siemanko. Tak na szybko chciałem Wam pokazać Asuna, ten MPPT, tak zwany srebrny. Co tutaj w środku? W środku jedna rzecz mnie zaniepokoiła. Musiałem wszystkie śrubki odkręcić, a takie niepokojące było to gniazdo. To gniazdo, które, zobaczcie, ono tutaj całe pracuje. Po prostu delikatne luty, które trzeba poprawić. I za chwilkę to zrobię. Wszystkie śrubki odkręciłem. Też śrubki od tranzystorów. Jest 8 tranzystorów takich głównych. W tym miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery i po drugiej stronie 4. I płytka przykręcona na rogach. Na rogach jedna śrubka też jest tutaj w środku. Dlatego tyle tych śrubek. Obudowa, wiadomo, dookoła malutkie śrubeczki stożkowe. I jak to się prezentuje z drugiej strony. O, zobaczcie, to gniazdo już wyciągnąłem. To gniazdo wyciągnąłem. Czyli ono raz miało dobry styk, raz no delikatnie po prostu to wszystko przylutowane w ten sposób. Trzeba te luty poprawić. Tu są pod spodem termopady. Termopady do wymiany. Tu niektóre już są odklejone. Tu na tych dwóch tranzystorach. Tu jest tranzystor i to, co mówiłem. Jedna czwórka, druga czwórka. No i to nieszczęsne gniazdo. Zabieram się do lutowania. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, jest to już inaczej przylutowane. Troszeczkę więcej cyny. Już te gniazda się nie kiwają na boki. W ogóle słabej jakości Wam powiem te gniazda. Nie są jakieś... No bo tak, szóstka 6 mm kwadrat z tulejką wchodzi tak na styk. Tulejkę trzeba mieć raczej zaciśniętą 6, nie na kwadrat, tylko na sześciokąt. Albo w taką łezkę. Ja to nazywam łezkę. Chodzi o to, że półokrągło i zawinięte